Witajcie na moim kanale, ja jestem Ola i dzisiaj nagrywamy filmik charakteryzację na Halloween. Jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i chyba przechodzimy do tej charakteryzacji. Huh, ale fajnie. To jest bardzo szybka charakteryzacja. Ym, nie potrzebujecie, nie potrzebuj, nie, po, <laughs> nie potrzebujecie y, dużo rzeczy. Y, naprawdę mało. W piętnaście minut macie przebranie na Halloween, więc to nie jest nic trudnego. Mamy, potrzebujemy tutaj taką maskę medyczną. O taką. Ja zakupiłam ją w aptece. Jedna była za trzydzieści groszy, więc to nie jest jakiś właśnie większy wydatek. Yy, dobra, bo aptekę chyba każdy w swoim mieście ma raczej. Yy, a taką farbę czerwoną. Jakiś pędzelek. Taki ja mam. O, taki pędzelek. Już trochę go zamoczyłam. I tutaj taką miseczkę z wodą. Wody bardzo mało, niepotrzebnie nam bardzo dużo, bo to tylko nam będzie potrzebne do zrobienia naszej krwi. Więc mam jeszcze taki drugi pędzelek, jakbym chciała coś tam, nie wiem, jakieś tam kropeczki zrobić, coś w tym stylu. Dobra, to bierzemy sobie od razu farbę. Mm, dobra. Bierzemy tyle, wzięłam. I spróbujemy to wymieszać z wodą. Wiecie, żeby był taki kolor krwisty, żeby dużo było farby czerwonej, bo zobaczcie, teraz mi taki wyszedł pastelowy, yy, pastelowy taki czerwony. Taki niefajny. A to ma być taki kolor krwisty strasznie. Więc musimy więcej dawać farby. Yy, Nie może być też za gęsta ta krew, bo wtedy nie będzie nam się chciała rozprysk- rozpryskiwać na naszej masce, więc yy, więcej wody i mniej farby, jakoś tak. Ja cały czas się mieszam, żeby wszystko się wytegowało. Dobra, biorę więcej farby. O, dobra. Napiszcie w komentarzu, kto się przebiera na Halloween i będzie chodził, bo ja będę. I od razu się w tą maskę przebiorę, więc spoczko. No chyba to jest to, o czym myślę. Może jeszcze troszeczkę dodam mojej farby czerwonej.
Dobra, jest chyba ok. Odkładam sobie na bok farbę. I to też. Biorę się za moją maskę. Jak ona ma tutaj takie zagięcie, to musicie sobie ją tak roztegować, żeby wszędzie weszła farba. Chyba jest... Kurczę. Jak to zrobić? Jakoś tak musicie to zrobić. Dobra, bierzemy pędzelek z naszą krwią i musimy jakoś rozpryskiwać tą farbę po naszej masce. Kurczę, mam brudną rękę. Dobra, wytrzep stół, później się umyję. No powiem wam, że to bardzo yy, wygląda tak prawdziwie, tak jak prawdziwa krew. Mi się bardzo na razie podoba. Yy, najwięcej farby dawajcie na środek, a potem tam już po bokach jakieś tam mini kropki takie, które się rozpryskują, taką rozpryskaną krew. Wow, ale to fajnie wygląda. No, fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. Mogę na razie wam pokazać, tylko się zrobiła taka woda i... Kurczę, muszę to trochę ścieknąć. Mam całe brudne ręce. A, kapie. Wygląda to na razie tak. E, będzie lepiej wyglądać. Tutaj jeszcze dodam farby i tu. I będzie git. Zaraz do was wrócę.
Już do Was wróciłam. E, dobra, tylko poszłam sobie po chusteczkę, żeby wytrzeć mój stół, bo był cały uwalony i tak by mi się niefajnie robiło. Wracamy do roboty, która była przed chwilą. Możemy sobie jeszcze tak porzukiwać, tak rzucać tą farbą po całej naszej masce. Tak dotykać leciutko. No wiecie, takie plameczki. Może jeszcze jutro nagram filmik z Halloween już z moją koleżanką. E, jak dobijecie dzisiaj pięć łapeczek w górę. Jak dobijecie tyle, to na jutro nagram filmik z Halloween z moją koleżanką Agatą. No, no i to tyle tego tematu. Dobra, teraz sobie może to trochę rozszerzę. Zrobię to tak. I dodam w te miejsca, których było złożona ta maska, żeby tam było też trochę krwi. Dobra. Skapujemy. Okej. Jak to fajnie wygląda. Uh! No i chyba to tyle z tego filmiku. Tak będę wyglądać. Mam nadzieję, że Wam się podoba. E, skorzystajcie z tego pomysłu. Musicie maskę też zostawić do wyschnięcia, to chociaż troszkę, żeby to wyschło. No i to tyle do tego filmiku. Pa!